Stasiu, kto to?
Kotek klucz. Freja.
Kotek Freja?
Tak.
A to?
Króliczek.
Króliczek. A, a to?
Króliczek.
Stasiu, to nie króliczek.
Króliczek.
Nie ma, nie ma, uciekł. Kto to?
A.
Jest!
Biała.
Kto?
Biała.
Biały trochę. Kto to jest?
Biała.
To borsuk?
Pasku.
Borsuk. Tu stoi.
Tu.
A tu?
Lis.
Tak, to lis.
Lis, lis. Kokoma, okoma, kabuda.
No nie wiadomo. A to kto?
Mada.
Panda. Mhm. A kogo tu jeszcze mamy? O, jest. Kto to?
Awaka.
Wiewiórka.
Krzyczyk.
Orzeszek dla wiewiórki?
Tak. Tak.
Uwaga, Stasiu, będą się chować zwierzątka. Zobacz, tu szuflada. Zobacz. Tu mama chowa kota. A tu lis. Uwaga, tutaj kot.
Kot.
A tu?
To lis.
Mhm. Kto tu? Kto tu się schował, Stasiu?
Kotek.
Sprawdzamy?
A tu jesteś.
Jest! A tu kto? Kto tu?
Lis. Tu jesteś.
Jest!
Lisek.
Je, lisek. Tu był kotek, a tu był lisek. Uwaga, teraz będzie inaczej, Stasiu.
Królik. Królik.
Zobacz.
Królik.
Glutek, kotek, glutek.
Królik.
Kto tu?
Butek.
Kto to?
Królik.
Królik, uwaga.
Królik.
Zobacz, królik tu. A panda tu.
Bardzo.
Hop. Stasiu, gdzie jest panda?
Tu jest tu.
Pokaż panda.
Tu.
Tu panda?
A tu jest.
To nie panda. Nie pasuje. Kto to jest?
Co to? Króliczek.
A gdzie panda?
A tu jesteś.
Mhm. Tu panda. A gdzie królik?
Tu jesteś.
Jest! Tu królik. Stasiu, tu królik, tu panda. Uwaga, Stasiu. Teraz mama mówi. To są zwierzątka. Uwaga. Tu. Tu schowaj kota. A tu, zobacz, Stasiu, tu kota, tu królika.
Tak.
Tak?
Tak.
Schowaj.
K. Hop.
Mhm.
Kluczyk. Hop.
Dobrze. Stasiu, daj kota. Gdzie kot?
Tu jesteś.
Tu?
A!
Tu nie pasuje, tu królik.
Królik.
Jeszcze raz, Stasiu, słuchaj. Daj kota. Gdzie kot? Pokaż. Sprawdzimy.
Kutek.
Jest?
Tu jesteś.
Daj mamie kota. Daj kota. A teraz daj królika. Jest?
Tu jesteś.
No jest.
Tu, tu jesteś.
Super. Uwaga, Stasiu. Teraz będzie inaczej. Słuchaj. Stasiu, tu borsuk, tu panda.
Cuk. Bada.
Tu kto? Chowaj.
Pasku. Pasku.
Tu borsuk. Mhm.
Cuk. Hop. Mada.
Super, Staś schował. Mama mówiła, tu borsuk, tu panda. Sprawdzamy?
Tak. A tu jesteś!
Jest? Borsuk, a tu? A tu?
O, mama, spadła.
Spadło, zobacz. Baj. Borsuk i panda. Jest?
Baki. Gdzie jest Baki? Tu.
Nie ma robaka.